Sędzia starter Ryszard Jasiukiewicz gotowy do uruchomienia drzwiczek i konie ruszyły. Na starcie straciła Bin Marshall, z przodu Sileroy, ale prowadzi stawkę Javan Eagle. Na drugiej pozycji Jumeirah Beach, na trzecim Madiba Movie, na czwartym The Sky's No Limit, Power Spirit, Torpida, Książę Nocy, Sileroy, Bin Marshall. Z przewagą niewielką prowadzi Javan Eagle. Javan Eagle na drugie miejsce przesuwał się Madiba Movie, na trzecim miejscu Jumeirah Beach, na czwartej pozycji The Sky's No Limit. Konie wchodzą w zakręt. Javan Eagle, Javan Eagle, Madiba Movie, Jumeirah Beach, The Sky's No Limit, przy wewnętrznej Power Spirit, Torpida, Bin Marshall, Sileroy, Książę Nocy prowadzi wciąż Javan Eagle. Javan Eagle, tuż koło niego Madiba Movie, dużym kołem bardzo dobrze przesuwa się Bin Marshall, za nią podąża Sileroy. Przy kanacie Jumeirah Beach także dobrze kanat złapał Power Spirit. Javan Eagle, Javan Eagle na prowadzeniu. Javan Eagle, Javan Eagle bardzo dobrze finiszuje też Jumeirah Beach. Ruszył do boju Madiba Movie. Javan Eagle, Madiba Movie. Javan Eagle, orzuciła się Bin Marshall jeszcze. Ale Javan Eagle, Javan Eagle, Javan Eagle, Bin Marshall, Madiba Movie. Javan Eagle, Bin Marshall, Madiba Movie, Jumeirah Beach i wygrywa gonitwę Javan Eagle pod Martinem Srnecem.